Będzie dłużej.
Ła!
Kurwa! Ale jebałem Krzysiu.
Ja.
O kurwa.
<laughs> Jaka panika!
Nas pozabiją. No weź się wpierdol w rów teraz, nie? Jak już jest ciemno. I uważaj na sarny, nie? Jak pierdolniemy, to chuj, jedziemy dalej.
To niech sarny uważają na nas.
Co ty, Grzesiu, sarny uważają na nas?
Ej. Jak jebniemy, to jedziemy dalej.
Daj, tylko uważajcie na mój telefon.
Już mnie pania boli od tych spalin.
Ale rzuca go jak nie wiem. Rzuca jak gestapo Żydem. Oczy mi pieką od spalin.
Mnie też.
Dobra, jedź. Redukcja. Bo znowu nie podjedziemy.
Ale będę mi jaja jadł.
To już lepiej go duś niż ma zgasnąć.
Ale nie boli od pchania.
Co ty boli?
Łeb od pchania. Rób kurwa! Tak się kurwa wygnie w spirale ten samochód. Gdyby Grześka ojciec to widział, to by się kurwa przewrócił.
Ja mu pokażę filmiki.
<laughs>
Gdzie ten rów jest tu? Dalej!
Dalej.
Dawaj! Tam, jedź po śladach.
Tam przy jabłonce.
Nie, tu zaraz.
No cię przed jabłonką.
Jedzie, jedzie.
Pójdziemy do Cesików pociągnik.
Albo mało.
Do kogo?
Do Cesików.
Kto to?
Do Furiatu.
Aha.
Dalej, wali po podłodze.
Tu jest poślana. Tu jest ten most.
Chyba po twojej. I ktoś do ciebie dzwoni.
O, teraz nie odbieram, pojadę.
O, tu jest most.
Bo grasz.
O!
Chłopie! Ale byłeś blisko. O chłopie.
Jak coś, to ja nic nie słyszałem w tym samochodzie, żadnego telefonu.
Ej, kurwa.
O!
Kurwa no!
<laughs> Rura, bo nie podjedziemy.
Idź na podłogę.
Nic nie widzę.
A my tam wyjeżdżamy, a tam czekają już na nas.
Z lizaczkiem.
Jak co to kurwa ukradliśmy, nie?
<laughs>
Jak co?
<laughs> Jak coś to ukradliśmy.
A z pilofu zabraliśmy jakby co.
No.
A skąd tego w ogóle masz?
Z pilofu.
Chwilowo.
<laughs>
Znalazłeś go w lesie?
No.
No tutaj.
Bo tak właśnie wygląda.
To na podwórku.
<laughs> Stał na podwórku sobie. I go Krzysiu sobie wziął.
Transformator. Cały się zawalił, trudno bez prądu.
Nie, ja chcę jeszcze...
Nie będą nas widzieć.
Ja jeszcze dzisiaj muszę pograć.
<laughs> Ja też.
<laughs> Same nowy w aucie.
Ale będą ja, jak będą na nas już czekać, psy.
Dobra, jedź duś go, a nie.
<laughs> Maniek zaraz stanie, powie, że nie jedzie. Ej, nie patrz tam, prosto!
O, zaraz stanie, bo Jedzie kurwa w gnój.
Ej, kasztan na prosto, nie jedź tą drugą.
No.
Prosto nie podjedziemy.
Nie?
Głupi jest.
A jak rozpęd weźmiemy?
Co ty?
To przejebane.
Ale mnie duszą do spaliny, ty.
Mnie też.
<laughs> Szyba otwarta.
Ja pierdolę.
Przytrop Kowalski.
No jedź, jedź! Ten zaraz zgaśnie, zredukuj mu.
To jest ten! Polski rajd! Ten.
On chodzi jak syrena.
2012.
Nie! To się nazywa ten. Zapomniałem.
Warburga, kurwa.
Nie.
Warburg.
Jak mi bania napierdala tych spalin.
A wiły lecą, kurwa, nic nie widzę.
A na ile masz bana?
Co?
Na ile masz bana?
Mnie też, kurwa.
Na 14 dni do 17.
Ej, mam nadzieję, że tam nie stoją.
Za co?
Jedź, kurwa.
No, DM-iłem.
Wyłącz światło.
I nic nie widać.
Zgaś silnik. <laughs>
<laughs>
Patrz gdzieś tam.
No,
Dobra, jedź.
A nic nie widać.
kurwa, nic nie widać.
Dobra, jedź, jak ja i tak nas słyszą pewnie.
Jedź, jedź.
No właśnie. Ej, już psy czekają.
Dobra, nie ma ich.
Ciśnij. Ogień.
A oni już stoją na podwórku u Grześka.
Nie ma ich.
<laughs> Ej, jeszcze weź, włącz światła już.
Nie ma ich. No włącz światło, bo chuja widać. Nie podjedzie po tą górkę?
Damy radę do przodu.
No to.
Rura, żeby nie zgasł.
Ja nie będę go pchał pod górkę. Bokiem.
Ale weźmiemy driftem, patrz, patrz, patrz.
<laughs> Ale jaja, ty. Jesteśmy w domu.
Kurwa, żyjemy!
Prawie. On naokoło jedzie, kurwa.
O teraz tu, ja pierdolę!
O.
Jeszcze nie jestem pewien, czy żyję.
O nie. <laughs>
Ogień.
O,
O!
Dakar. <laughs>
Ja!
2012, kurwa.
Jaki kurde kaskader!
Łowczyc się chowa.
Widać bez tłumika jeszcze.
Ja.
Zgaś światła!
Szybciej jeździ. Ogień.
Do mnie ciągle dzwonią.
To odbierz teraz.
Powiedz, że nie żyjesz, że jesteś...
O ja cię, ja nie będę go ponad ludziom.
No powiedz, że miałeś wypadek. To odbierz no.
A brama zamknięta.
I kurwa.
Jaki koleś!
Ja pchamy, żeby był.
Paliwa pewnie. Się siadło.
Dobra, już go pchamy.
No to otwórz drzwi.
O, o, o.
Ale ten. Wbiłem jedynkę, nie? Ja mu gasam, bum, bum.
Drzwi.
Oła, moja noga.
Ale patrzcie, do domu dojechali.
Kurwa, będę siniaki.
Gdzieś.
<laughs> Samochód był przejechał.
Pierdolą, ja się wyjebałem. No.
Trzy razy do mnie dzwonili.
Daj go pałę, ja będę dopiero
O, o, o. Tylko pchamy, nie?
Ale tu jest cały.
O.
Gdzie go stawiamy?
No, no to
Zaraz przyjadę.
Żeby nie zarwali.
No dobra.
O. Jezu, ma brama!
A tam brama. Jeszcze lakier porysujesz.
Ej, go postawimy teraz, lepiej będzie. Nie będzie trzeba wyjeżdżać co chwila.
No. No właśnie. Ej, ja wsiądę i mnie popchacie. Weź zamknij ktoś bramę.
A jeszcze ja muszę wyjechać.
Ja muszę jeszcze wyjść.
Dawaj. Ja też wyjadę.
Zamknij bramę.
Nie chce mi się.
Fajcie. Ja przyjamuję w razie W.
Majek, no! Tu się patrz!
I tak nic nie widać.
Gdzie patrzy? Kamol!
Dobra.
Dacie podejścia?
Teraz w tylca.
Dobra.
Jeszcze zachować!
Pompkę mi pożycz.
Trzeba go schować, no!
Dobra, ja spadam.
Niech stoi.
Pompkę mi pożycz.
Tak, no na wierzchu!